Idziemy, skradamy się, idziemy. Idziemy jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. I zmiana. Popatrzcie, jeszcze chwilkę, zobaczcie. Jeśli nie możecie się wygubiać, to możecie słuchać, bo nie będziecie widzieli. Tu idziemy do 8. Idziemy. Raz, dwa, powolutku, trzy, wolniej. 4, 5, 6, 7. I teraz uwaga na 8 zmian. 8 zmian. I w drugą stronę. Idziecie. Raz, dwa, nisko. 3, 4, 5, 6, 7, 8. I buźko wracamy tutaj do pani. Jasne to jest? Tak! No to słuchajcie, żebyście się tego nauczyli. Uwaga, wróćcie na swoje miejsca. Ręce na boczek i lecimy. Uwaga! Idziemy, trzymamy się mocno. Trzymamy się mocno. Ale nie gadamy. Tylko krok do przodu. Ręce. 1, 2, 1, 2. Idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zmiana. Raz. 6, 7 i do mnie. Ręce. Mocno. Ale mocno pokazujemy. I ręce. Raz, dwa. Ręka. Wyjeżdżamy.